Dzisiaj pokazać bardzo dziwne miejsce w Minecraft. Dla mnie bardzo dziwne, nie wiem, czy to jest naprawdę bardzo dziwne, ale wydaje mi się, że jest. Tu jest jeden kanion, jak widzicie. Typowy, normalny kanion. A patrzcie, co tam jest. Zaraz tam będziemy, nawet sprintem bym poszedł, żeby było szybciej. Gdzie to jest? Gdzieś tu było. I to. Co to jest? To jest kanion. Kanion obok kaniona. To jest bardzo dziwne, według mnie. To jest na 100% kanion i tam jest na 100% kanion. Nie wiem, czy widzieliście coś takiego w Minecrafcie jeszcze. Przyznam wam, że naprawdę dla mnie to jest bardzo, bardzo dziwne. No już biegać nie mogę, bo patrzcie, ile mam żarcia. Oj, to jest mój na razie najlepszy świat, ale później go pokażę wam. I się żegnamy.